Halo, dzień dobry, z tej strony Tomala. Z racji tego, że wbiliśmy dziesięć tysięcy subów na tym kanale, to zapraszam Was na odcinek specjalny, w którym odpowiem na Wasze pytania. Więc zaczynając od pytania, które przewijało się chyba najczęściej, ile mam dokładnie lat, to nie powiem Wam dokładnie, ile mam lat, ale mogę powiedzieć, że data mojego urodzenia rozpoczyna się od jedynki i dziewiątki. Drugim najbardziej popularnym pytaniem było to, kiedy pokażę twarz, i myślałem nad tym i bardzo możliwe, że pokażę na piętnaście tysięcy lub na dwadzieścia tysięcy subów na tym kanale, ale na pewno nie będę póki co streamował z twarzą, ponieważ warunki, w jakich streamuję, nie pozwalają mi na to. Może jak się gdzieś tam przeprowadzę do jakiegoś innego pokoju, do domu czy coś, to będę streamował z twarzą. Kolejne pytanie, koty czy psy? To zależy. Zależy od tego, jakie mamy warunki, gdzie mieszkamy, ile mamy czasu. Jeśli mamy dużo czasu i możemy poświęcić go dla psa, no to oczywiście, że psy. Natomiast jeśli ktoś ma mało czasu i na przykład nie ma w mieszkaniu, domu warunków do tego, żeby trzymać duże zwierzę, no to jednak wolę wtedy koty. Kolejne pytanie, czy serio pracuję w Biedronce? Nie, nie pracuję w Biedronce, pracuję na siłowni jako trener. Kolejne pytanie, ile miałem lat, jak zacząłem z YouTube i czy montuję? To zacząłem streamować i ogólnie zacząłem nagrywać na YouTube półtora roku temu. Ile lat? No oczywiście nie powiem wam. I czy montuję? Tak, montuję. Możecie sobie zobaczyć na moim kanale różnego rodzaju highlightsy.
You fucking around, you gon' pay with your life.
Valentine in December.
Too many thoughts.
Cash flow. One cup, feeling night, me fucked up, two bad bitches.
One. Tell me, is this love or does this lead to a coffin? Sipping straight off the rocks, so I said, pour me a shot.
Następnie, jak zaczęła się twoja historia z YouTube'em i streamowaniem? Tutaj parę pytań też w związku z tym. Głównie zaczęło się od tego, że grałem sobie z Zbychem i Naczoskiem, takimi widzami, którzy są ze mną od początku, i to w sumie oni mnie tak troszkę namówili do tego, że może bym zaczął streamować i tak dalej, więc stwierdziłem, że coś tam gram, mogę spróbować, mam trochę czasu. No i stwierdziłem, że tam poogarniam sobie O B S-a i tak dalej i zacząłem streamować, spodobało mi się, no i już od półtora roku to robię. Kebab czy pizza? Pizza włoska, tylko włoska.
Kebab raz w miesiącu, pizza nawet częściej. Pytanie, czy masz dziewczynę? Tak, mam dziewczynę. Jeśli jesteście u mnie na streamach, to pewnie często możecie ją gdzieś tam usłyszeć w tle. Jak zacząłeś z YouTube i grami było, ile mam lat było, czy mnie lubisz? Każdego lubię. Następnie, czy ciężko było się nauczyć montować w Premierze? Tak, ciężko było się nauczyć. Oglądałem dużo poradników, dużo montowałem i tak dalej. Tak naprawdę cały czas się czegoś nowego uczę. To nie jest tak, że się nauczyłem wszystkiego i wiem co jak, tylko jeśli na przykład widzę jakiś fajny efekt i nie wiem, jak go zrobić, no to szukam poradnika i też przez to potem się uczę. I w jakim województwie mieszkasz? Dolny Śląsk. Kolejne pytanie, jakie jest twoje hobby najbardziej lubiane? Nie mam czegoś takiego jak ulubione hobby. Jeśli coś mi się podoba, no to, to robię, ale nie kategoryzuję tego w najbardziej lubiane, czy tam jakieś ulubione. Ale jeśli miałbym teraz wybrać, no to takim głównym hobby jest streamowanie, bo nie traktuję tego jak pracę, tylko jako właśnie spędzanie czasu z wami, granie z wami, pokazywanie wam, jak ja gram. Następnie, czy masz jakieś zwierzę? Tak, mam kota. Od którego sezonu gram w Fortnite? Od końcówki piątego pierwszego rozdziału. Kolejno, jaką masz pasję lub hobby poza YouTube i Twitchem? Poza tym, co robię w internecie, to trenuję. Startowałem też kiedyś w zawodach, aktualnie nie startuję, więc póki co gdzieś tam hobbystycznie sobie trenuję i podtrzymuję sprawność fizyczną. Od kiedy nagrywam, to już mówiłem, od półtora roku. Czy według Ciebie jesteś spocony, czy raczej taki basic player? Raczej taki basic player. Otworzyć tą makroskrzynkę, czy nie? Możecie sobie zobaczyć moje klipy, niektóre są śmieszne i wydaje mi się, że jestem mniej spocony niż basic player. Zresztą to już musicie sobie sami gdzieś tam ocenić. Jakie jedzenie najbardziej lubisz? Pizza. Co jesz na śniadanie? Nie licząc pięknych owsianek? To chyba tylko owsianki. W weekendy jem jajecznicę, jak słyszycie. Czemu tak późno wstajesz? Nie wiem, czy piąta trzydzieści to jest późno, ale wstaję praktycznie codziennie o piątej trzydzieści, szóstej. Oprócz weekendów, gdzieś tam w sobotę wstaję troszkę później, w niedzielę dziewiąta, dziesiąta, zależy, o której pójdę spać. Ile najdłużej nie spałeś i ile najdłużej grałeś bez przerwy? Najdłużej nie spałem, nie wiem, cały dzień chyba, tak mi się wydaje, jak się zdarzyło gdzieś tam. Ile najdłużej grałeś bez przerwy? Chyba osiem godzin, potem już mnie oczy i głowa bolała. Czy poznać jakąś dziewczynę w internecie i umówiłeś się z nią? Nie, nie poznałem żadnej w internecie, polecam wam poznawać ludzi w życiu realnym, a nie w internecie, bo w internecie często jest tak, że ludzie są fałszywi i wyglądają i zachowują się inaczej niż w życiu realnym. Czy montowałeś jakiemuś youtuberowi highlights? Nie, jeszcze nie montowałem i mam nadzieję, że kiedyś komuś się uda. Jeśli macie kogoś do polecenia, kogo mógłbym zmontować, no to napiszcie w komentarzu. Siema, ile masz tatuaży? Tysiąc. Około piętnastu. Kolejno trzy pytania, czy planujesz dołączyć do jakiejś profesjonalnej organizacji jako content creator? Kiedyś tak, ale póki co wszystkie organizacje, które gdzieś tam składają mi propozycje, to są takie, które prawdopodobnie prędzej czy później się rozpadną, więc na, na razie szkoda mi czasu, żeby dołączyć do jakichś takich organizacji. Kiedyś na pewno, ale to jeśli się zgłosi jakaś lepsza. Czy masz jakieś osiągnięcia w sporcie? Jak tak, to jakie i w czym? Nie powiem wam czym, Bo to też jest takie dosyć pytanie osobiste i łatwo gdzieś tam potem zlokalizować osobę. Ale wam mogę powiedzieć, że na kilku zawodach byłem na podium, nawet kiedyś na Mistrzostwach Polski byłem też na podium w jednej dziedzinie, więc osiągnięcia mam, ale w czym to wam nie powiem dokładnie. Czy to prawda, że masz najlepszych moderatorów na Twitchu? Oczywiście moderatorów i widzów. Jaki błąd ortograficzny lub błędy możesz wymienić, które cię denerwują, coś takiego? A wydaje mi się, że chyba taki najbardziej, który gdzieś tam mnie razi, no to jest to w każdym bądź razie. Tak się nie mówi, mówi się w każdym razie lub bądź co bądź. To są dwa osobne stwierdzenia i, i powiedzenie w każdym bądź razie jest błędem ortograficznym. Ile pieniędzy wydałeś na Forta? A musicie sobie zobaczyć moją szafkę. Wykrzyknik, szafka na Twitchu i tam zobaczcie sobie, policzcie sobie. Uprawiałeś czy uprawiasz jakiś sport? Uprawiałem dużo sportów, między innymi na przykład taki parkour, gimnastyka i aktualnie crossfit. Za ile czasu twoim zdaniem Fortnite umrze? Jak internet umrze, to, to, to ta gra umrze. Takie jest moje zdanie. Jaką masz podkładkę pod myszkę? Czy będzie kiedyś live dwadzieścia cztery godziny na Twitchu? Jeśli będę mógł przez szesnaście godzin spać, to tak. Myślę, że nie wytrzymałbym dwudziestu czterech godzin przed komputerem, bo by mi chyba głowa pękła, albo byście po prostu oglądali jak śpię. Więc może być problem z tym. dwanaście godzin prędzej, dwadzieścia cztery raczej ciężko. Pytanie, pamiętasz mnie? Oczywiście Zbycho. Zbycho jest osobą, która, tak jak mówiłem wcześniej, gdzieś tam troszkę mnie zmotywowała do streamowania i jest to pierwszy sub na tym kanale, więc oczywiście, że cię pamiętam, Zbyszek. K F C czy McDonald's? Ogólnie K F C, ale jeśli jest kanapka drwala w McDonaldzie, to McDonald's. Więc w dziewięćdziesięciu procent przypadków K F C, ponieważ tam jest praktycznie wszystko z kurczaków. PlayStation czy Xbox? PlayStation ze względu na lepszego pada. Pozdrowisz, pozdrawiam. Co sądzisz o zupie keczupkowej? Sądzę, że jest bardzo ciężka w przygotowaniu i jeśli byś mi ją kiedyś Gekon przyrządził, to wtedy mogę się bardziej wypowiedzieć. Póki co nie jadłem, więc ciężko mi oceniać. Jakie było twoje największe osiągnięcie w grze oraz jak masz na imię? Największym osiągnięciem było chyba zagranie na bitwie streamerów, która odbyła się w zeszłym roku. Jak mam na imię? Tomek. Będziesz kiedyś robił jakiś turniej dla widzów? Tak, będę kiedyś robił. Coś tam już powoli planuję. Może uda się załatwić jakiegoś takiego większego sponsora, ale to już tam wszystko w swoim czasie. Jeśli ktoś by chciał pomóc zorganizować taki turniej, to też zapraszam. Możecie odezwać się do mnie na Discordzie i na pewno coś tam ogarniemy. Czemu nie grasz z moderatorami? Grałem praktycznie na każdym live z moderatorami. Pokażesz bicka? Pokażę kiedyś, jak będzie twarz. Ja będę, to będzie bicek. Kiedy wbijesz czempiona? Nie wiem. Ulubiony smak owsianki to czekoladowy. Kiedy jakieś kolejne wyzwanie społeczności? Jeśli wymyślicie jakieś wyzwanie, no to będzie takie. Jakbyś miał wybrać kosę do C S a, jaką chcesz, to jaka by była? Najszybsza. Nie wiem, nie znam się na, na tych kosach, więc taką najszybszą bym chciał chyba. Wreszcie zrobisz konto na Keydropie? Kiedyś może zrobię. Póki co aż tak nie jestem wkręcony w C S a, żeby gdzieś tam robić takie konta. Masz rodzeństwo? Nie mam. Ile masz lat? To już mówiłem. Masz jakieś hobby? To też odpowiadałem. Co lubisz robić w wolnym czasie? Trenować, spędzać czas z moją dziewczyną, oglądać jakiś serial i ogólnie odpoczywać. Jaki jest youtuber, który zainspirował Cię do nagrywania na YouTube? Ciężko powiedzieć, ale wydaje mi się, że zanim zacząłem nagrywać, to oglądałem dużo Evrona i on był taką osobą, która gdzieś tam mnie zmotywowała. Jaki jest twój ulubiony youtuber na polskim YouTube? Robert Makłowicz. Co bardziej lubisz, McDonald's czy K F C? Też mówiłem, K F C głównie. Czy pokażesz swoją twarz? Pokażę kiedyś, czy będą vlogi z życia. No może jakby ktoś to chciał oglądać, jakby było więcej subów widzów, to tak, ale póki co nie planuję, ponieważ pewnie nikogo by to nie interesowało. Jak masz na imię Tomek, już mówiłem ile masz lat, też mówiłem, idziemy dalej. Pokażę swoje stanowisko. Też myślałem o tym i bardzo możliwe, że na piętnaście tysięcy przed twarzą pokażę, jak wygląda moje stanowisko. Naprawdę grasz myszką dla leworęcznych? To nie jest myszka dla leworęcznych, to jest taka myszka dla lewo i praworęcznych, więc nie gram myszką dla leworęcznych. Po co grasz lewą ręką? Łatwiej jest grać prawą ręką. Gram lewą, żeby było trudniej. Prawą jest za łatwo. Jaki był twój pierwszy skin, jaki kupiłeś w Fortnite? Wydaje mi się, że chyba facetka. Nie jestem pewien, ale bardzo możliwe, że skin facet. Wygrałeś kiedyś jakiś skina w Fortnite? Niestety nic. Czy naprawdę klawiaturę masz ustawioną pod prawą ręką? Tak, tak jak tutaj widzieliście na tym filmie z pytaniami do Q and A. Czy lubisz piłkę? A raczej nie. Jak muszę, to oglądam, ale nie jestem jakimś wielkim fanem. Wolę sporty indywidualne. Co robisz poza live? Pracuję, spędzam czas z dziewczyną, odpoczywam, to już wcześniej mówiłem. Najlepsza pizza to najostrzejsza. Z salami najostrzejsza jaka jest. No i to tyle, więcej pytań nie było. Pewnie gdzieś tam za jakiś czas będzie kolejne Q and A. Mam nadzieję, że odpowiedziałem wystarczająco na wasze pytania. Może jeszcze gdzieś tam kiedyś odpowiem na streamie na Twitchu. Możecie wbić, jeśli tam nie macie jeszcze followa, link będziecie mieli w pierwszym komentarzu. No i tyle. Mam nadzieję, że kanał będzie się bardziej rozwijał, będą ciekawsze rzeczy, jakieś lepsze współprace i tak dalej. Ja życzę wam miłego dnia, do zobaczenia, hej, cześć, pa.